Cześć, tu Agata ze szkoły Kadr i Płac. Dzisiaj powiem Ci, jak wyliczyć wynagrodzenie i składki ZUS dla pracownika. Wynagrodzenie podawane w umowie o pracę z reguły określone jest w kwocie brutto. Jednak kwota, którą pracownik otrzymuje w rzeczywistości, jest dużo niższa. Dlaczego tak się dzieje? Otóż wynagrodzenie ulega pomniejszeniu o składki na ubezpieczenia społeczne, ubezpieczenie zdrowotne oraz podatek dochodowy. Musimy też pamiętać, że poza wynagrodzeniem zasadniczym w skład wynagrodzenia brutto wchodzą wszelkie premie, dodatki, wynagrodzenie za godziny nadliczbowe, wynagrodzenie chorobowe czy też ekwiwalent za urlop. Od wszystkich tych składników pracodawca ma obowiązek potrącić składki ZUS. Ale nie wszystkie dodatki pensji podlegają obowiązkowi oskładkowania. Z obowiązku tego zwolnione są między innymi odprawy rentowe i emerytalne, diety i zwrot kosztów podróży służbowej, nagrody jubileuszowe czy świadczenia przyznawane przez pracodawcę na podnoszenie kwalifikacji zawodowych, a także odprawy, odszkodowania i rekompensaty wypłacane pracownikom z tytułu wygaśnięcia lub rozwiązania stosunku pracy. Aby ustalić wynagrodzenie netto, czyli to do wypłaty, należy odjąć od przychodu pracownika odpowiednie wartości składek na ubezpieczenia społeczne. Nie wszyscy wiedzą jednak, że tylko część z nich finansowana jest z wynagrodzenia pracownika, przy czym składki płacone przez pracodawcę nie są widoczne w wynagrodzeniu brutto. Są one bowiem wyłącznie ustalane na podstawie właśnie tego wynagrodzenia brutto, a pracodawca odprowadza je z własnych środków. Dokładne stawki procentowe składek na ubezpieczenia społeczne przedstawiają się następująco. Składka na ubezpieczenie emerytalne wynosi dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt dwa procent, z czego pracownik i pracodawca pokrywają ją po połowie, czyli każdy po dziewięć przecinek siedemdziesiąt sześć procent. Składka na ubezpieczenie rentowe wynosi osiem procent, z czego jedynie półtora procent pokrywa pracownik, a aż sześć i pół procent odprowadza pracodawca. W przypadku składki na ubezpieczenie chorobowe jest ona w całości finansowana przez pracownika i wynosi dwa przecinek czterdzieści pięć procent. Natomiast składka na ubezpieczenie wypadkowe jest w całości finansowana przez pracodawcę i wynosi jeden przecinek sześćdziesiąt siedem procent przy standardowym założeniu. Zasady różnicowania tej stopy procentowej składek na ubezpieczenie wypadkowe określają przepisy o ubezpieczeniu społecznym z tytułu wypadków przy pracy i chorób zawodowych. Co do zasady, wyliczając wynagrodzenie do wypłaty, należy także potrącić składkę na ubezpieczenie zdrowotne, której stawka wynosi dziewięć procent wynagrodzenia brutto pomniejszonego o składki na ubezpieczenia społeczne.
W przypadku niskich wynagrodzeń pracowników zatrudnionych w niepełnym wymiarze czasu pracy może się zdarzyć, że składka zdrowotna będzie ograniczona do wysokości zaliczki na podatek dochodowy. Osoba, która chce przystąpić do pracowniczych planów kapitałowych, musi liczyć się z tym, że pracodawca będzie pobierał od jej wynagrodzenia składki, które następnie przekaże do instytucji finansowej. Wpłata podstawowa dla uczestnika P P K wynosi dwa procent podstawy wymiaru składek na ubezpieczenia emerytalne i rentowe. Może również zadeklarować kwotę dodatkową, której wartość nie może przekroczyć dwóch procent. Ponadto należy mieć na uwadze, że składki, jakie finansuje pracodawca, czyli półtora procent podstawy emerytalno-rentowej, a dodatkowa wpłata nie może być wyższa od dwa i pół procent, stanowią przychód dla pracownika i podlegają opodatkowaniu podatkiem dochodowym, co również wpłynie na wynagrodzenie netto. Wyliczając wynagrodzenia uczestnika P P K, należy uwzględnić nie tylko wpłaty na P P K, ale również przychód ze stosunku pracy, który powstaje z tytułu wpłat dokonywanych przez pracodawcę. Ostatnim krokiem przy ustalaniu wynagrodzenia netto jest odjęcie od płacy brutto podatku dochodowego. Aby ustalić podstawę obliczenia zaliczki na podatek dochodowy, od przychodu pracownika należy odjąć składki na ubezpieczenia społeczne oraz koszty uzyskania przychodu. Rodzaj zastosowanych kosztów zależy od miejsca zamieszkania pracownika i jest niezmienną kwotą ryczałtową. Szczegółowe stawki tych kosztów kształtują się następująco. Dla pracownika miejscowego jest to dwieście pięćdziesiąt złotych, natomiast dla pracownika dojeżdżającego jest to kwota trzysta złotych. Po odjęciu od wynagrodzenia brutto składek oraz kosztów uzyskania przychodów należy dokonać właściwych obliczeń. Przemnożyć uzyskaną podstawę przez określoną stawkę podatkową, czyli dwanaście procent lub trzydzieści dwa procent, a następnie odjąć od otrzymanej wartości kwotę wolną od podatku, w przypadku, gdy pracodawca jest oczywiście płatnikiem uprawnionym do jej ujęcia. Po tym pomniejszeniu otrzymuje się należną zaliczkę na podatek dochodowy. Z jednej strony składki i podatki zabierają dużą część dochodu pracownika. Z drugiej jednak, dzięki takiej metodzie pracownik może być spokojny i nie musi troszczyć się o właściwe obliczenie i odprowadzenie tych zobowiązań. Dzięki opłacaniu składek zatrudniony ma możliwość korzystania z bezpłatnej opieki medycznej, otrzymuje świadczenia w razie niezdolności do pracy, ale również ma zapewnione środki w okresie osiągnięcia wieku emerytalnego. Omówmy to na przykładzie. Pani Klaudia otrzymuje wynagrodzenie zasadnicze w wysokości czterech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu sześciu złotych brutto. Comiesięczna pensja jest w stałej wysokości, nie otrzymuje z tytułu świadczenia pracy dodatków do wynagrodzenia.
Pracownica mieszka w miejscowości, w której znajduje się jej zakład pracy, jest też uczestnikiem P P K i nie korzysta ze zwolnienia z P I T dla młodych. Jakie wynagrodzenie do wypłaty uzyska? Krok pierwszy. Ustalamy sobie wynagrodzenie brutto uwzględniające wszystkie dodatki i zasiłki, czyli mamy cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. Krok drugi. Obliczamy składki na ubezpieczenia społeczne finansowane przez pracownika. Składka emerytalna finansowana przez pracownika to dziewięć przecinek siedemdziesiąt sześć procent podstawy wymiaru, czyli nasze cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych mnożymy razy dziewięć przecinek siedemdziesiąt sześć i otrzymujemy składkę emerytalną w wysokości czterysta pięćdziesiąt pięć złotych czterdzieści groszy. Składka rentowa to półtora procenta podstawy wymiaru, czyli cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych mnożymy razy półtora procent i składka rentowa wynosi sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Składka chorobowa wynosi dwa przecinek czterdzieści pięć procent podstawy wymiaru, więc nasze brutto cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych pomnożone przez dwa przecinek czterdzieści pięć procent daje nam składkę chorobową w wysokości sto czternaście złotych trzydzieści dwa grosze. Nasza suma składek na ubezpieczenia społeczne to sześćset trzydzieści dziewięć złotych i siedemdziesiąt jeden groszy. Krok trzeci. Obliczamy składkę zdrowotną. Po odjęciu od wynagrodzenia składek po, na ubezpieczenia społeczne otrzymuje się podstawę do obliczenia składki na ubezpieczenie zdrowotne. Więc obliczamy. Podstawa wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne to jest to nasze wynagrodzenie brutto cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych, od którego odejmujemy składki na ubezpieczenia społeczne, czyli te sześćset trzydzieści dziewięć złotych siedemdziesiąt jeden groszy. No i otrzymujemy cztery tysiące dwadzieścia sześć złotych dwadzieścia dziewięć groszy. To jest nasza podstawa wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne i z tego mamy kolejny krok. Ustalamy wysokość składki zdrowotnej w całości, czyli naszą otrzymaną podstawę mnożymy przez wymiar składki zdrowotnej, czyli dziewięć procent i już wiemy, że składka zdrowotna wynosi trzysta sześćdziesiąt dwa złote i trzydzieści siedem groszy. Krok piąty to obliczenie wysokości wpłat na P P K. P P K pracownika to jest dwa procent razy cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. Czyli P P K pracownika składka wyniesie dziewięćdziesiąt trzy złote i trzydzieści dwa grosze. W przypadku pracodawcy jest to półtora procent, Więc ta składka od pracodawcy wyniesie sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Teraz należy obliczyć zaliczkę na podatek dochodowy, więc najpierw musimy ustalić sobie podstawę opodatkowania poprzez odjęcie od wynagrodzenia brutto składek na ubezpieczenia społeczne oraz kosztów uzyskania przychodu. Przyjęta w przykładzie kwota kosztów uzyskania przychodów to dwieście pięćdziesiąt złotych. Przychód z tytułu P P K finansowanego przez pracodawcę już sobie obliczyłyśmy i wynosi sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. No to mamy wynagrodzenie brutto cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych, składki społeczne sześćset trzydzieści dziewięć złotych siedemdziesiąt jeden groszy, koszty uzyskania przychodów dwieście pięćdziesiąt złotych, więc liczymy podstawę opodatkowania. Do wynagrodzenia dodajemy składkę P P K finansowaną przez pracodawcę, a dalej odejmujemy składki społeczne i koszty uzyskania przychodu. Otrzymaną kwotę zaokrąglamy do pełnych złotych, więc mamy trzy tysiące osiemset czterdzieści sześć złotych. Teraz możemy obliczyć podatek. W naszym przykładzie zakładamy sobie, że stawka podatku wynosi dwanaście procent z racji dochodu poniżej stu dwudziestu tysięcy złotych. Tak więc wyliczamy podatek należny. Nasza podstawa opodatkowania, czyli trzy tysiące osiemset czterdzieści sześć złotych razy dwanaście procent i tak otrzymaną wysokość podatku zaokrąglamy do pełnych złotych, czyli nasz podatek należny wynosi czterysta sześćdziesiąt dwa złote, ale to nie wszystko. Od otrzymanego podatku musimy odjąć kwotę wolną, która jest ustanowiona ustawowo i wynosi trzysta złotych. No to pomniejszamy nasz podatek należny o kwotę wolną od podatku i otrzymujemy kwotę podatku, jaką należy przekazać do Urzędu Skarbowego, czyli sto sześćdziesiąt dwa złote. Naszym ostatnim krokiem jest ustalenie wynagrodzenia netto. Dokonujemy tego poprzez odjęcie od przychodu kwoty składek na ubezpieczenia społeczne, ubezpieczenie zdrowotne oraz podatku. No to liczymy. Nasze wynagrodzenie brutto cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych, od którego odejmujemy składki na ubezpieczenie społeczne, składkę na ubezpieczenie zdrowotne i wpłatę na P P K finansowaną przez pracownika oraz zaliczkę na podatek. No i otrzymujemy wynagrodzenie netto w wysokości trzy tysiące czterysta osiem złotych sześćdziesiąt groszy. Nie znalazłaś Twojego przypadku w tych wyliczeniach? Mam dla Ciebie niespodziankę. Kliknij link poniżej i pobierz arkusz kalkulacyjny, przy pomocy którego obliczysz wynagrodzenia i składki ZUS.